Mikołaju zapraszamy. Hop, hop, zróbmy mu miejsce. Hop, hop, w domu i w sercu. Hop, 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 Mikołaju już czekamy.
Dnia Bożego Narodzenia życzymy Wam, żeby te święta były dla Was miłe, radosne i żebyście spędzili je z swoją rodziną.
Wesołych świąt! Wesołych świąt życzę Wam, jak po prostu dużo prezentów dla Was wszystkich i pozdrawiam.
No to życzę całemu światu, by dużo, dużo prezentów i by się bardzo cieszyli z tego, co dostali.
Dużo przyjaciół, zdrowia, szczęścia i prezentów.
Dużo bycia z rodziną. Miłych świąt, dużo uśmiechu i dużo zdrówka.
Życzę Wam dużo prezentów, żeby te prezenty były odlotowe i wesołych świąt.
Żeby miały wszystkie prezenty. Ja życzę wesołych świąt, życzę dużo prezentów i zdrowia.
Niespalonych pierników w święta.
Dużo przyjaciół i dużo zdrowia. Żeby miało wszystkie prezenty i jeszcze żeby jeszcze wesołych świąt. Wesołych świąt! Zielone gałązki, a na każdej świeczka, w stroiku z bibułki stoi choineczka. Gdy zaświeci gwiazdka między gałązkami, wesołą kolędę dla niej zaśpiewamy. Ej, kolęda, kolęda. Żebyście mieli najlepsze prezenty świata i też w swoim życiu. Szczęścia. Polskim obyczajem, gdy w Wigilię gwiazda wstaje. Nowy rok już cyfrę zmienia, wszystkim, wszystkim ślą życzenia. Życzymy wam radości.
Aby wszystkim
się darzyło, roku na rok lepiej było. Grudniowy mroczny wieczór, gdy Wigilią Gwiazd na niebie, siedzimy blisko siebie, tak pięknie ubrani. Kolęda cicho płynie, a zapach piernikowy przynosi dobre myśli i wzruszeń moc. Wesołych świąt życzymy Wam, wesołych świąt życzymy. Wesołych świąt, więc podaj dłoń, światełka zapalimy. Wesołych świąt życzymy Wam, wesołych świąt życzymy. Wesołych świąt, niech my się dom kolędę zanucimy.
Do stajenki, do stajenki, gdzie leży maleńki? Do stajenki, do stajenki, gdzie maleńki Jezus? Do stajenki, do stajenki, gdzie leży maleńki? Do stajenki, do stajenki, gdzie maleńki Jezus? Kózki, owieczki, dzwonki, woreczki chwalą z aniołami Pana, z aniołami Pana.
Płatka śniegu, przyfrunęły święta, teraz wszystkie dzieci marzą tylko o prezentach. Stanie Mikołaja z dzwoneczkami, święty Mikołaju, z nami. A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gra, od domu do domu, ciężką pracę ma. Wesołych świąt!